Witam wszystkich na naszym kanale Wobet-Hydret. Z okazji czterdziestolecia naszej firmy zaprojektowaliśmy nowe formy oczyszczalni biologicznych działające w technologii S B R. Są to oczyszczalnie biologiczne Z B S cztery C oraz Z B S sześć C. Uwzględniliśmy Wasze opinie i zrobiliśmy nowe żebrowanie. Zbiornik oczyszczalni stał się bardziej wytrzymalszy i lepiej radzi sobie w gorszych warunkach gruntowo-wodnych. Został przeprojektowany też właz o średnicy osiemdziesięciu centymetrów, co pozwala łatwiej serwisować oczyszczalnię. Są te zbiorniki niższe, dlatego przy montażu dokonujemy mniejsze zagłębienie. Zostały dodane uchwyty montażowe, co pozwala łatwiej montować oczyszczalnię. W rozbudowanej wersji oczyszczalni Z B S K P są zamontowane lepsze pompy włoskiego producenta Pedrollo. Oczyszczalnia biologiczna Z B S cztery C K P została wyróżniona złotym medalem na Międzynarodowych Targach Poznańskich, co potwierdza jej niezawodność. Oczyszczalnie biologiczne Z B S cztery C oraz Z B S sześć C działają w technologii S B R. Technologia S B R polega na tym, że w oczyszczalni zachodzą takie procesy jak dopływ ścieku surowego, dawkowanie ścieku z komory wstępnej do komory roboczej, napowietrzanie ścieku, sedymentacja oraz odpompywanie i recyrkulacja. Parametry techniczne oczyszczalni Z B S cztery C i Z B S cztery C K P wyglądają następująco. Długość dwa metry siedemdziesiąt pięć centymetrów, szerokość metr dwadzieścia m, wysokość metr dwadzieścia m, średnica włazu osiemdziesiąt centymetrów, wlot i wylot może być wykonany rurą sto dziesięć sto sześćdziesiąt milimetrów, nadbudowa standardowej wersji trzydzieści centymetrów może być wyższa lub niższa, zależy to od zamówienia. Króciec tłoczny dla rozbudowanej wersji oczyszczalni Z B S K P jest wykonany rurą P E trzydzieści dwa. Przejdziemy do parametrów technicznych oczyszczalni Z B S sześć C i sześć C K P. Długość dwa metry dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, szerokość metr dwadzieścia pięć, wysokość metr czterdzieści pięć, średnica włazu osiemdziesiąt centymetrów, nadbudowa w standardowej wersji oczyszczalni trzydzieści centymetrów. Wlot-wylot oczyszczalni może być wykonany rurami sto dziesięć lub sto sześćdziesiąt milimetrów. Wszystkie dokładne parametry są podane na naszej stronie internetowej. Tutaj mamy zamontowaną oczyszczalnię Z B S cztery C K P. Mamy tutaj pierwszą wstępną komorę oraz drugą komorę, e, biologiczną, e, z dodatkowym złożem biologicznym. Jest to wersja Z B S cztery C K P, czyli ma dodatkową pompę do odpompywania oczyszczonego już ścieku. Właśnie tu jest, e, przykład zamontowania tej pompy Pedrollo Top, e, dwa G M z wtyczką, e, firmową Schuko, która ma zabezpieczenie przed wodą i pyłem I P sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt siedem. Producent Pedrollo daje gwarancję na swoje pompy w postaci trzech lat z możliwością przedłużenia. Sterowanie oczyszczalnią odbywa się tutaj właśnie w sterowniku. Mamy dmuchawę Sekoch, która ma alarm przebicia membran.
Elektrozawory, w tym przypadku mamy sterownik Eaton i cztery. Steruje on oczyszczalnią Z B S cztery C K P, natomiast w zwykłej wersji oczyszczalni biologicznej Z B S cztery C mamy sterownik trzysta siedem. Ten sterownik ma takie tryby jak urlopowy, testowy, standardowy oraz pełna wydajność. Dodatkowo możemy tutaj zamontować tłumik drgań. Nie jest on w standardowej ofercie, natomiast składając zamówienie możecie poprosić o dołożenie tego urządzenia. W wersji rozbudowanej oczyszczalni biologicznych K P dodatkowo możemy wyposażyć sterownik w technologię G S M, która będzie nas informować o działaniu oczyszczalni oraz możliwych awariach. Czy należy stosować biopreparat w oczyszczalni? Dla zabezpieczenia bezproblemowego działania oczyszczalni zaleca się korzystanie z biopreparatu, gdyż środki chemiczne, które wykorzystujemy na co dzień, czyli mydło, proszek do prania i tak dalej, trafiają do naszej oczyszczalni i mogą negatywnie wpłynąć na działania naszych bakterii. Częstotliwość wsypywania biopreparatu zależy od producenta. Zazwyczaj na opakowaniach producent podaje zalecaną częstotliwość wsypywania bakterii. Jak często należy wybierać ścieki? Otóż dla tych oczyszczalni, czyli Z B S sześć C, jak i Z B S cztery C, zaleca się wybierać ścieki dwa razy w roku, ale to zależy od obciążenia. Instrukcja zbiorcza do oczyszczalni Z B S cztery C, jak i Z B S sześć C, e, dotycząca pierwszego uruchomienia, problemu oraz ich rozwiązania, montażu jest dostępna na naszej stronie internetowej w zakładce do pobrania. Jeżeli chodzi o gwarancję, to producent Wobet-Hydret daje gwarancję dziesięć lat na sam zbiornik oraz dwa lata na osprzęt, czyli sterownik oraz inne urządzenia. Zapraszamy do zapoznania się z naszym asortymentem na stronie internetowej oraz obserwowania nas na Facebooku, Instagramie, żeby być z nami na bieżąco. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.